Przed nami szósta niedziela po Wielkanocy, która nosi łacińską nazwę Exaudi, Słuchaj Panie. Zaś Słowo Boże, które będziemy rozważać w trakcie tej niedzieli, wyjęte jest z listu apostoła Pawła do Rzymian. Listu wyjątkowego, dlatego że o ile czytamy inne listy apostoła Pawła, to czytamy listy kierowane czy to do wspólnot, czy to do poszczególnych osób, które Paweł znał. Często te listy noszą też charakter interwencyjny. Paweł interweniuje w jakiejś sprawie i można powiedzieć, to co dzieje się w danej wspólnocie, na przykład w Koryncie, jest podstawą do tego, by później pisać list. I to jest też powód, by zastanowić się nad tym, nie tylko jak praktycznie pewne problemy rozwiązać, ale jak dać też temu to logiczne wytłumaczenie. List do Rzymian jest listem innym, dlatego że Paweł pisze go do wspólnoty, której Paweł nie zna. Nie zna osobiście. Chce do tej wspólnoty przybyć. To jest jego marzenie. Rzym jest centrum cesarstwa i wspaniale by było, gdyby to centrum promieniowało swoim chrześcijańskim życiem na pozostałe rejony. Paweł ma świadomość tego, że ciągnie się za nim też pewna historia związana z tym, kim był, zanim stał się chrześcijaninem, i dlatego list do Rzymian jest takim głębokim przemyśleniem tego, co Paweł chce pokazać, przedstawiając siebie jako tego, który wyznaje Jezusa Chrystusa. Fragment, który będziemy rozważać w najbliższą niedzielę, tak jak powiedziałem, szóstą niedzielę po Wielkanocy, wyjęty jest z 8 rozdziału tego listu, w wierszach od 26 do 30. Podobnie i Duch wspiera nas w niemocy naszej. Nie wiemy bowiem, o co się modlić, jak należy, ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serce, wie, jaki jest zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani. Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego. A On, żeby był pierworodnym pośród wielu braci, a których przeznaczył, tych i powołał, a których powołał, tych i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Drodzy, nie jest to łatwy tekst i z pewnością być może wielu pomyśli, że jest to tekst, w którym można pójść w kierunku predestynacji, ale przede wszystkim jest to tekst, który mówi o Bożej trosce, o Bożej pamięci, o tym, że Bóg wspiera nas nawet wtedy, kiedy my sami nie wiemy, jakie są w pełni nasze pragnienia, o co powinniśmy się modlić, o co powinniśmy bojować, o co powinniśmy walczyć, bo Bóg Widzi dalej, Bóg widzi więcej. Bóg widzi to, czego my nie jesteśmy w stanie dzisiaj zobaczyć. Często nasze myśli, nasze pragnienia są związane z naszymi planami, ale cóż my wiemy o tym, co będzie następnego dnia. Dlatego, drodzy, zapraszam w najbliższą niedzielę, by wspólnie razem pochylić się nad tym słowem i zastanowić nad tym, jak bardzo Bóg umiłował świat, umiłował nas i wspiera nas, byśmy byli podobni do obrazu tego, który w Jezusie Chrystusie jest naszym życiem. Zapraszam serdecznie na najbliższe nabożeństwo.